Wszystkim. Dzisiaj dzwonimy do katolickiego telefonu zaufania. Tutaj będzie mega. Zobaczymy, czy to dobry numer spisałem.
Telefon zaufania, słucham?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Proszę panią, ja tutaj dzwonię, bo mam problem, ponieważ tutaj nie mam kolegów.
Słucham.
Nie mam z kim porozmawiać. Może z panią będę mógł porozmawiać.
Proszę bardzo.
Jeszcze mam jeden problem, ponieważ chciałem zamówić pizzę. Proszę panią, zadzwoniłem telepizza.pl. No i tam do nich dzwonię i oni mówią, że jestem debilem i że oni mi nie przywiozą pizzy. I czy ja mogę coś tam do nich zgłosić to? Ponieważ to chyba tak nie można mówić, nazwać jeszcze mnie debilem. To tak wie pani, jeszcze zadzwoniłem później zadzwoniłem do restauracji i chciałem zamówić kubełek z KFC. Oni mówią, że nie mają kubełka. No i ja się zasmuciłem. No i co ja mam zrobić, proszę panią?
Próbować do innej pizzerii zadzwonić?
Słucham?
Czy próbować do innej pizzerii zadzwonić?
No, próbowałem zadzwonić jeszcze do kilku, ale oni ciągle mówią, że jestem głupi, że jestem debil. No i co? No i to tak, wie pani. I co by pani mi dała jakąś dobrą radę albo dobrą pizzerię, żebym mógł tam zadzwonić? Gdyż ponieważ ja jestem z Białystoka tutaj. No i proszę panią, chciałem nieraz zamówić pizzę. Nigdzie mnie nie przyjęli. Oni mnie nawet do kiosku już nie wpuszczają. Bo ostatnio chciałem bilet kupić, a pani powiedziała, dla ciebie nie ma. No ja się...
Ciężko mi wierzyć w twoją historię, także zakończę tą rozmowę teraz.
Słucham?
Ciężko mi uwierzyć w twoją historię, dlatego zakończę teraz tą rozmowę, bo wydaje mi się, że niepoważnie tutaj dzwonisz do mnie.
Ja dzwonię, ja jestem bardzo poważnym, proszę panią, człowiekiem. Ja naprawdę, ja mam takie problemy, proszę panią. W szkole mam same czwórki. Normalnie katują mnie za to, że mam czwórki. No i ja nie wiem, co ja mam zrobić. Halo? Proszę panią. Pani zasnęła? No i mi się rozłączyła. Widzicie? Ja tutaj do niej z prawdziwym problemem. Pani mnie nie chciała wysłuchać. No to co? Do Białostoka zadzwoniłem, niemili ludzie. Teraz zadzwonimy gdzieś indziej. To jest pierwszy odcinek tutaj katolickiego telefonu zaufania. No, w następnym odcinku zadzwonię do innego, gdzieś tam, gdzie są milsi ludzie, ponieważ no tutaj no to jest patologia tylko. Nara. Subskrybujcie, dawajcie lajki, mój kanał. Cześć. Pozdro.